O synowie Koracha, czy może kto z was rozgałęzić się, aby nam począł gałąź tą drugą, pierwszą ławrę Saby w drzewie marsabskim? Kto by nam począł nową nadbramną, w Jerozolimie wjazdu, nad Cedronną, jakby nad cedrem zawieszoną, między Cedronem pierwszym, drugim, gdzie Palestyna jak pastel mokry popłynie, Mokry już cedron, uschłego już drzewa, uschłej już skały, która by nam poczęła z jego srebrnej ręki, rękę tak prawą pod stopami pisze, między ich splotami oczu, słonecznymi, gdzie Izrael jak pastel mokry popłynie, która by nam ściągnęła deszcze ze słońca, jakby nad cedrem zawieszoną tęczę złotej ręki. Rękę tak prawą na sercu pisze. Janie z Damaszku, pocznij nam ją, Marsawę, która ci weszła na oczy w dwóch rękach z ciała, na piersiach, z tego moskiewskiego monasteru Nowej Jerozolimy, ławy polskiej spod białego puchu nieba. Spod śniegu wstają ręce jak deszcze brane w górę. Po bramy Jerozolimy cedrony spadające jak wodospady, na drzewo i skałę. Brane w górę. Gałąź tej Sabby, która widziała cię tutaj. Stąd na ośle wjeżdżałeś na Hosanny. Synowie Sabby, córko dwumarsabska, na Dawidy Sawskie.